Gra.
Nie.
Ceglik.
Klaski następnym razem jeden.
To kikamy ceglika na samym początku, bo on ciągle jest.
Oj nie.
Oj, oj, oj.
O, w końcu ktoś zginął.
No, gdzie ciało?
Dobrze. Gdzie?
W Weapons ciało było Don Pedro.
Ja ostatnio widziałem Pedra właśnie, jak wchodził do katafery i dalej go nie widziałem.
Ja go w ogóle nie widziałem.
Ja przyszedłem w drugą stronę.
Ja go na początku tylko widziałem. A gdzie on zabity został?
W weaponsach. Przy tym fotelu, gdzie się strzela.
Już teraz?
A.
Nie wiem.
Weaponsach. Ja widziałem cegłę i Davida koło lewej strony przy security.
No właśnie dużo osób się tam minęło.
No ja też z nimi byłem.
No, było dużo. Ja najpierw byłem w elektryku, a później właśnie przeszłem koło kamer i do reaktora.
Aha.
Ja skończyłem w storage'u napełniając, znaczy robiąc kabelki, bo napełniłem benzynę.
Ja przy security.
A ja skończyłem w Weaponsach zabijając Don Pedro.
Po prawej ostatnia z Pachola widziałem.
Ja już długo byłem z lewej dosyć.
Ja zanim poszedłem do Weapons, to byłem w medyku skan
Xayoo zresztą widział na kamerach chyba, bo on patrzy.
No.
robiłem.
Tak mi się wydaje, że to.
Tak.
No chyba, że to był self.
A gdzie to? Aha, weapons. A ktoś był jeszcze z prawej?
Bo tylko i wyłącznie Pachola tam mijałem przy
Xayoo? Xayoo
Jeszcze raz?
weaponsach.
nie był, bo był na kamerach.
Byłem na kamerach, tak.
A Oliwka niech się wypowie może.
Ceglika w ogóle nie widziałem. Chyba, a nie, w sumie był, w security był.
Na końcu widziałeś.
A Oliwka?
A Oliwka ze mną chwilę chodziła.
I przez połowę gry chodził za mną Bacegła.
Mhm.
A połowę drugą ty.
Tak. Później
I gdzie byliście teraz na końcu?
Ale nie, na końcu jej nie widziałem.
ja teraz skończyłam na dnie.
Gdzie byłaś, Oliwka, bo nie słyszałem?
Na kamerkach skończyłam.
No ja byłem na kamerkach i nie kojarzę cię.
Ale teraz.
Też cię chyba nie widziałem tam.
No teraz.
Bo ja tam teraz chodziłam.
Przynajmniej stałem przy wejściu, chyba że wentem sobie przeskoczyła się.
Nie.
No nie wiem.
No okej, to może że tak ułóżmy to sobie.
No w sumie nie mamy dowodów, nie wiem.
Kto ma na kogo podejrzenia? Jeżeli ktoś jakiś ma.
Ja mam na cegle.
Ja się nie odezwałem jeszcze ani razu i ten.
A Xayoo, on mówi czy pisze tylko, bo ja nie wiem.
Tam tylko
Nie, ja jestem, to ja mówię, no.
powiedzieć, byłem w tym.
To czemu mówisz, słychać patem? <laughs>
Nie wiem.
No przecież widziałeś mnie na kamerach na pewno, jak patrzyłem.
Nie widziałem.
Robiłem... Nie, co ja robiłem?
A może Yuki, wypowiedz się ty, gdzie byłeś?
Już się wypowiadałem, gdzie byłem. Skończyłem w stage, bo napełniłem benzynę i później poszedłem na kabelki i ktoś zgłosił ciało.
A Yuki się odzywa?
Nie wiem, no ja na pewno widziałem Davika i kogoś jeszcze już nie pamiętam, mówiłem na początku.
No mnie.
Ja chyba Cegłę. I Xayoo.
Ja najmniej widziałem właśnie Kubickiego i ciebie, Pachol, widziałem przy weaponie.
Ma
W sensie mijaliśmy się wtedy.
Ja na początku
Weaponsach, ale kiedy?
No to było na początku, dlatego też nie mówię, że
chodziłem z tym, z Punio.
No na początku to ja wiesz, no.
wiesz, oskarżam cię.
No.
Widziałem na kamerach cię, Kubicki, bo jest sam.
No na początku chodziłem z Punio. Z kafeterii do storage'a poszedł za mną, a później poszedłem do chyba Pika? Nie, nie pamiętam już.
Mamy dwóch w każdym razie.
A gdzie było ciało? Gdzie było ciało?
W Weapons. Jak z Medibaya poszedłem, to do Weapons to było ciało.
A. No właśnie, a...
Tylko Kubicki ten, ja chciałem powiedzieć, że mnie nie było w kafeterii w tej rundzie. Znaczy na początku tylko, a potem to już tam nie wracałem.
No na początku cię widziałem, mówię, że na początku.
No, a Yuki gdzie był?
Dobra.
No Jezu,
<laughs>
No Yuki się nie odzywa. Aha,
O, wyszedł.
ile mogę mówić? Nie wyszedłem, wywaliło mnie.
A.
Nie wiem.
Nie, no to może ja będę dał skipa.
Może Oliwka i Cegła razem?
Co ja?
Mówi, że pół rundy chodził z nią, ona pół z nim, za nim, także no nie wiem.
Powiedzcie, jak się skończy, to dołączę.
Oliwka niby były na kamerach, a nikt jej nie widział.
No dobra, kto to teraz mówi?
Pacho.
Masz bana. Nie.
Ja będę dał skipa. Albo głosujemy na kogoś.
Pijmy to.
No ja skipnę chyba.
Chyba skip.
Bo
Dobra, skipujemy. Zakładam na siebie. Gdzie ciało?
W reaktorze. Szłem ten od Medbaya, minąłem się z tym, z zielonym i właśnie poszłem no w dół i ten, i do reaktora i znalazłem ciało.
Zielony tam był. Dobra, zielony tam był.
Tak.
Mogę coś powiedzieć?
Twierdzam,
Nie wiem, czy to nie jest oszukiwanie, ale od razu słyszałem przed chwilą, że ktoś od razu kogoś zabił i zgłosił. Bo u kogoś w mikrofonie było słychać.
U mnie jest
A, dobra. No właśnie.
No nie wiem, ja wiem, ja byłem na kamerach i widziałem zarówno fioletowego, jak i zielonego, i zielony faktycznie był w reaktorze, a
<laughs> Nie mam nic do powiedzenia więcej.
ja zrobiłem taski i robiłem okrążenia wokół mapy po całym.
fioletowy faktycznie był też, poszedł do Medbaya i z Medbaya wracał do, tak jak mówi, tak było. Płoniu się wytłumaczy jakoś?
No, robiłem okrążenia cały czas po mapie, bo skończyłem taski.
Ale wchodziłeś tam do reaktora, nie?
Do reaktora nie, weszłem do security i potem cały
No, ja byłem na kamerach i widziałem.
w reaktorze mnie nie było.
No mi się wydaje, że byłeś.
A gdzie było ciało?
W reaktorze było.
A, dobra.
W każdym razie kręcił się tam Płoniu i David. Bo Cegła i Oliwka chyba byli przez jakiś czas po prawej stronie.
My się mijaliśmy w adminie.
A właśnie, nie było z tobą Kubickiego.
Mhm.
Ze mną?
No.
Nie.
To kto był z tobą cały czas?
Ty byłeś?
No i?
I ktoś jeszcze chodził.
No właśnie nie wiem.
No to ja mówię, robiłem okrążenia.
Pachol, to nie byłeś ty?
Nie, to był Płoniu, bo ja stałem na kamerach cały czas raczej.
Tak?
Ale wydaje mi się, że to Płoniu przechodził, chodził z wami. Bo najpierw był u mnie David, był w reaktorze, potem sobie poszedł do O2, nie do O2, tylko do Medbaya, potem Płoniu przyszedł, też tam wszedł i poszedł Płoniu do góry i potem się minął z Davidem. I
Faktycznie byłem w Medbayu raz, przyznaję. Chciałem zobaczyć, czy kogoś nie zabiłeś.
ja w Medbayu nie byłem. Aha, no, że tak, dobra, spoko. No nie wiem, mi najbardziej jest podejrzany Płoniu, ale nie widziałem zabójstwa, także może też to być self-report. Wy byliście raczej z prawej strony, Cegła i Oliwka.
Też mi prawdopodobny self-report muszę przyznać, bo Cegła no to też siedział na tych kamerkach, a Pachol i Oliwka na prawo cały czas.
Nie, to ja siedziałem na kamerkach, a Cegła z Oliwką.
A, dokładnie.
Według mnie to chyba zielony, no bo ja byłem właśnie w Medbayu i szłem no na dół później i właśnie minąłem zielonego i to jest możliwe, że właśnie zabił i później uciekał do góry, nie wiem.
No, odwrotnie. Mi się wydaje, że jak nie Płoniu, to wtedy David. A Cegła na kogo zagłosował? Na siebie? Czy?
Ja na Dawidka.
Ja też na Dawidko dam wtedy.
No ja na Płonia dam.
Dobra.
No,
Co?
dobra, mówiłem.
Mówiłem Dawidka.
O jednak.
Ale że Oliwka?
Dobrze, Oliwka?
No.
Po cichu zabijała chyba.
Zabiła w ogóle kogoś?
Nie,
No, mnie zabiła.
Chyba nie.
Na początku.
Ale nie wiem, ten Dawidka to było coś takiego, że ty zabiłeś i od razu zreportowałeś.
Albo Kradia.
I to było słychać u Kubickiego.
Co nie, ja zabiłem i właśnie do góry uciekłem i nikt nie reportował, to ja
Aha.
A.
wróciłem tam i wtedy, no. <laughs> A nie wiem, kto jeszcze to.
To było słychać u Kubickiego, że zabił ktoś go.
No właśnie słyszałem, że To nie wiem, czy ktoś miał opóźnienie jakieś, czy może Oliwka zabiła jeszcze kogoś, nie wiem.
No nie.
No ja przed zgłoszeniem pana.
A, no to.
No właśnie, wchodzi ktoś jeszcze, czy...
No właśnie.
To jeszcze chyba jeden, nie?
Dwóch brakuje, patrzę na Discorda.